Okej, wiecie co? Doszedłem do wniosku, że czas wrócić do GameNIUSa, więc witam Was w kolejnym Game Newsie po prawie dwumiesięcznej przerwie. No dobra, lekko ponad miesiąc. W każdym razie doszedłem do wniosku, że dlaczego by nie po każdym Tech Newsie nagrywać taki krótki Game News. Przecież nie muszę rozmawiać o czymś przez 10, 15, 20 minut. Może to być 3, 4, 5 minut. No i właśnie do takiego wniosku doszedłem, że chciałbym takie krótkie tech newsy, znaczy game newsy to raz, a dwa nie krótkie, może koniecznie krótkie, ale wiecie, jakoś takie, jakie wyjdą, takie robić. Wyjdzie pół godziny, będzie pół godziny, wyjdzie 3 minuty, będzie 3 minuty. Nie będę się silił na więcej albo na mniej. Chciałbym, żeby ten kanał żył swoim życiem, bo widzę dużo tych informacji o grach, więc może dzisiaj będzie dłuższy odcinek, bo przy okazji pogadam o tym wszystkim, co sobie myślę w związku z Game Newsem. Dużo ciekawych informacji wychodziło. Wychodziły informacje finansowe CD Projektu, wychodziły informacje o tamtym Monster Slayer od Spoko, córce spółce CD Projektu. I wiecie, kilka takich informacji z gier, które ja czytam, fajne są dla mnie i od razu takie mam, oj, nagrałbym o tym Game Newsa, ale takie mam później, no i co, nagram teraz o tym Game Newsa, a potem znowu przez 2 tygodnie nie będę nic robił, bo nie będzie jakichś ciekawych informacji, więc ojej, może lepiej nie nagrywać w ogóle. Więc doszedłem do wniosku, widzę jakąś ciekawą informację na temat gier, która mnie interesuje, o której chciałbym sobie z Wami pogadać, robię na ten temat Game Newsa i wrzucam. Być może nie będzie on jakiś regularny, może nie codziennie, może nie co drugi dzień. Teraz postaram się nagrywać co drugi dzień, nie będę rzucał się z motyką na księżyc, żeby robić to jakoś codziennie. Po prostu jeżeli wyjdzie tak, że sobie nagram wcześniej, nie wiem, kilka odcinków, no to puszczę je tak co drugi dzień, żeby coś tam zawsze się pojawiało. Wiecie, jak to jest. Raz tych tematów jest gęsto, że co drugi, co trzeci dzień mamy po 5-6 jakichś ciekawych tematów, a czasami jest tak, że przez tydzień nie ma nic ciekawego. Jeżeli chodzi o jakieś informacje, czy to ze świata gier, czy technologii, aczkolwiek tutaj skupiamy się na grach. Stąd też, no jak od razu zobaczyłem informację o tym, że The Last of Us 2, bo to już przechodzimy do dzisiejszego Game Newsa, przebił, zdetronizował Wiedźmina 3, jeżeli chodzi o najlepiej ocenianą grę branżową. Czyli gra roku, którą przyznają tam dziennikarze, ale też użytkownicy. Wiedźmin był do tej pory na pierwszym miejscu, miał aż 280 nagród, które zgarnął w ciągu jednego roku. Natomiast teraz The Last of Us, chociaż czy w ciągu jednego roku, to nie jestem pewien. W każdym razie miał 280 nagród gry roku, a The Last of Us teraz przebiło go z liczbą 302 nagród gry roku, z czego około 180 od dziennikarzy i około 100 od widzów. Wiedźmin jest w kategorii też samych dziennikarzy na drugim miejscu, a z kolei na pierwszym miejscu jest The Last of Us pierwsza część, a nie druga, więc widać, że tutaj widzowie przechylili szalę zwycięstwa, natomiast Wiedźmin tak czy inaczej zawsze byłby na drugim miejscu, był sumarycznie na pierwszym, niestety spada on na drugie miejsce, to pokazuje, jak genialną produkcją jest Wiedźmin. Ja szczerze nie mogę się doczekać wersji z Ray Tracingiem, ale troszeczkę się jej obawiam, ponieważ z jednej strony bardzo czekam na Wiedźmina wypuszczonego z obsługą Ray Tracingu, a z drugiej strony obawiam się, że jak on już wyjdzie, to ja ciągle nie będę miał karty graficznej z Ray Tracingiem, bo na chwilę obecnie śmigam na GTX 1070, ale mam nadzieję, że się to zmieni. Co do The Last of Us, tutaj nie mogę wiele powiedzieć. Słyszałem, że absolutnie genialna gra. Dużo ludzi się zachwycało zarówno jedynką, jak i dwójką. Natomiast no ja nie miałem okazji grać ani w jedynkę, ani dwójkę. Widziałem kilka gameplay, kilka trailerów i naprawdę zapowiadała się mega, super klimat, jak oglądałem to, jak ona tam walczy z jakimiś zbirami. To byłem w takim napięciu, jaki żaden film we mnie nie wygenerował, więc to wyglądało spoko, natomiast duża krytyka spadła na drugą część za jakiś tam brak większych zmian, jakichś takich twistów fabularnych, no i zbyt duże mieszanie się w poprawność, poprawność polityczną twórców. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, czy też tak tą grę odebraliście. Stąd oceny dziennikarzy na Metacriticu były wysokie, chyba 96, 92, coś takiego, a widzów zaledwie 57, więc gigantyczna różnica, nie widzów, tylko graczy. Gigantyczna różnica pomiędzy oceną dziennikarzy a widzów. Dajcie znać, jak wam się The Last of Us podobał. Ja jak sobie kupię PlayStation, a chciałbym, bo top 10 w ogóle, w top 10 tych najlepszych gier roku jest aż 4 gry, które są ekskluzywem na PlayStation. Teraz wam je przeczytam. Pierwsze miejsce to jest The Last of Us 2, Wiedźmin 3 to jest drugie, God of War to jest trzecie miejsce, więc też ekskluzyw na PlayStation. The Legend of Zelda Breath of the Wild to jest oczywiście ekskluzyw na Nintendo. Nintendo też bym chciał kupić, ale tu czekam na wersję Pro. The Last of Us 1 to jest piąte miejsce. The Elder Scrolls 6 Skyrim ma aż 229 nagród i uwaga, 6, więc jest tutaj błąd w artykule. Będę musiał zwrócić uwagę, że tu powinna być piątka. Skyrim, czyli The Elder Scrolls piątka. Uncharted 4 to jest siódme miejsce, Red Dead Redemption 2 to jest miejsce ósme, GTA 5 dziewiąte i Dragon Age Inkwizycja to jest miejsce dziesiątke. W Dragon Age'a grałem jedynkę i była genialna, w Inkwizycję już później nie grałem. A jedynka mi się bardzo podobała. Dwójka już taka dziwna była dla mnie troszeczkę.
No ale tak czy inaczej, szkoda, że nasz Wiedźmin stracił pierwszą pozycję, ale mam nadzieję, że jak tylko wyjdzie kolejna część, no to Wiedźmin znowu będzie najlepszą grą, bo jak dla mnie jest, ale ja rozumiem różne gusta, nie każdy lubi tematy miecza i magii, ja je absolutnie uwielbiam. Dobra, dziękuję Wam za dzisiejszego GameNIUSa. Dajcie znać, czy fajnie, że wraca i w takiej luźnej formule, totalnie luźnej, będę jakby mówił o tym, o czym mam ochotę na tematy gamingowe w danym momencie. Może nawet na tym kanale, z racji, że nie ma miejsca na kanale głównym na takie publikacje, pojawią się jakieś recenzje jakiegoś tańszego sprzętu do gamingu i może jakieś konkursy, więc piszcie, co o tym myślicie. Dzięki wielkie za dzisiaj i do zobaczenia. Pewnie w środę o godzinie, nie wiem, 19, 20. Myślę, że o 19. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru, nocy. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!